Siemanko, z tej strony Koliz, witam was w kolejnym odcinku z serii z The Forest. Słuchajcie, widzimy się właśnie w gierce The Forest. Troszeczkę nie było właśnie odcinków z tej serii, ale no już wracamy, tak jak obiecałem, w maju wracamy właśnie i z The Forest, i M P G, i Brajan na wakacjach. Mam nadzieję, że również uda się, żeby wróciło, ale na samym początku chciałbym was poprosić, żebyście zostawili łapeczkę w górę, subskrypcję na kanale z dzwoneczkiem, jeżeli ktoś jeszcze nie ma. No i ogólnie możecie napisać też komentarz, hashtag The Forest, przypnę wam e, serduszko, wpadnijcie też na Instagrama, na TikToka, na Discorda, no, wszystkie linki są w opisie, także zachęcam was, żeby zobaczyć. E, I słuchajcie, czym my tutaj dzisiaj się zajmiemy? No ogólnie dokładnie nie pamiętam, czym, na czym my tutaj skończyliśmy. Wiem, że w ostatnim odcinku byliśmy z panią Janiną w, w tym, w jaskini. No i tam sobie właśnie zdobyliśmy tą maczetę, tak jak tutaj widzicie, e, więc jestem bardzo zadowolony. E, słuchajcie, no dzisiaj nie ma ze mną Dziejusia i Janiny, bo tak właśnie na szybko dla was nagrywam ten odcinek, ale chciałbym właśnie, żeby no był odcineczek, no lepiej, lepiej właśnie, żebym nagrał sam na przykład, ale żeby odcineczek był, niż żeby na przykład nie było. No nie wiem, ja tak uważam. E, no ale dzisiaj właśnie dzięki temu, że jestem sam, możemy troszeczkę tutaj ogarnąć te nasze obozowisko. I tak prawdopodobnie końcowo tutaj nie będziemy mieszkać, tylko po prostu przeprowadzimy się gdzieś. No to jest takie e, miejsce, no tak, no chwilowe, tak, chwilowe. Tutaj właśnie się osiedliliśmy. E, tutaj jak widzicie, o przepraszam, tutaj mamy jedzonko jakieś, e, co, ognisko, no i to na razie nam powinno wystarczyć. Ale co bym chciał zrobić? Słuchajcie, dzisiaj chciałbym tutaj ogarnąć jakiś płot, żeby, żeby cholera jasna, no tutaj nam nic nie... nie przechodziło, tylko zastanawiam się, jaki płot tutaj zrobić, bo patrzcie, tutaj mamy różne sygnały, to nas nie interesuje, do zrobienia. Co to jest do zrobienia? Zna A, widzicie, bo tutaj mamy zadania do zrobienia. Kiedyś grałem w The Forest, ogólnie przeszedłem tą grę całą, wiem jak fabuła wygląda, niektórzy z was pewnie też grali, więc niektórzy z was też również wiedzą, ale naprawdę jest fajna, ciekawa gra, bo tutaj możesz sobie właśnie jaskinie eksplorować, zdobywać różne przedmioty, yy, ale i tak końcowym celem tej gry jest odnaleźć Timiego. Jak pamiętacie, poprzedni, znaczy pierwszy odcinek z tej gry, przypuszczam, że może nie pamiętacie, bo ciężko tak wszystko spamiętać. Lecieliśmy samolotem i w tym samolotem się rozbiliśmy, ale tam był Timmy, czyli ten dzieciak. Timmy, czyli ten no właśnie dzieciak, on tam miał jakieś zabawki, właśnie dlatego znajdujemy różne takie szczątki tych zabawek. Yy, no i tego Timmy'ego tam porwali ci, no nie wiem jak ich nazwać, te golemy takie, tak? Yy, intruzi, yy, porwali go i my musimy go odnaleźć końcowo, nie? Także musimy go znaleźć. No zobaczymy, co z tego będzie, czy go znajdziemy, czy nie, no to wiecie, to jest taka sytuacja, że no nie wiem, nie jestem w stanie tego przewidzieć. Możliwe, że po prostu on troszeczkę może mm, tam zostać i mogą go poskromić, tak? Ale mi się wydaje, że możemy go znaleźć, więc tak, tutaj mamy zadanie, znajdź Timiego, rozbij obóz mamy, znajdź i przygotuj jedzenie, no to my mamy, postaraj się, Postaw struktury obronne. Czyli my już... A, bo my postawiliśmy tam różne te bomby i tak dalej. Znajdź drogę do leja krasowego? Znajdź zaginionych pasażerów samolotu. Zbadaj jaskinię śmierci. Zbadaj wiszącą jaskinię? O, skurwesyn! Znajdź zaginionych pasażerów samolotu. No nawet widzieliśmy w poprzednim odcinku, nie? Także byli, dobra. Ale tak, podstawy przetrwania to nas nie interesuje. Ognisko, takie tam rzeczy nas nie interesują. Gdzie tu się jakieś płoty buduje? Stojaki, budowanie nie... A, okej, nie standard, okej, okej. Czyli tutaj możemy coś ogarnąć. E, znaczniki, linka, drzwi, wolno, a, tyrolki można, wiecie. Wiecie, te tyrolki są spoko akurat, jeżeli zjechać na przykład szybko tam gdzieś, gdzie potrzebujemy. Możemy na przykład ścianę postawić, tylko że ona by było, ona by tak troszeczkę dziko wyglądała moim zdaniem. Ale żeby jakieś pułapki pozostawiać na tych skurczybyków, mamy chyba to z ciężarem jedną, czekajcie, sprawdzimy, to z ciężarem mamy tutaj jedną, widzicie, już tu już nie jeden był powieszony na to, możemy wytest-, nie, nie będę testował, nie będę testował, ale jest, a nie, czekaj, to jest tu? To my mamy dwie? To jest to samo, tak? Tak, mamy dwie, to widzicie, mamy dwie, jedna przy drugiej tak naprawdę. No i co, jak ktoś tu przebiegnie przez to, to po prostu wiesza się i tyle. My możemy nawet ognisko rozpalić, żeby go palić, nie? <laughs> Także można się znęcać. Yy, ale dobra, co tu mamy? Mm, pułapka z opadającym ciężarem, pewnie pół w łeb wali. Pułapka, dziś są twoje urodziny. Och, och, jak to fajnie ponazywane jest. Z rozhuśtaną liną. Co, tak myrda? Nie wiem, nie wiem jak to działa. Można sobie to wszystko... Jeże obronne, to ogrodzenie obronne. O to mi właśnie chodziło. O to mi właśnie chodziło. I słuchajcie, ja bym to sobie zbudował najbardziej z tej strony. Tutaj mamy jeszcze niedokończone jakieś te pułapki. Tylko że wydaje mi się, że pułapki to najlepiej, żeby były poza ogrodzeniem. Żeby on, oni tam się w to wpierdzielali, a my sobie... Ja bym najchętniej chciał odtąd zacząć, żeby... Bo stąd to mam pewność, że oni mi przyjdą. Dobra, i mniej więcej ten płot... My nie potrzebujemy dużo miejsca. Ale dobra, niech idzie, ten kamień niech będzie. Tutaj, niech to sobie tak idzie. Mniej więcej, czekajcie, gdzie my mamy tą pułapkę? Tutaj to nam starczy. Yy, pułapka jest tutaj, dobra, okej. Yy, tutaj my możemy sobie jeszcze poprowadzić. No mniej więcej tak, my nie potrzebujemy dużo miejsca, tak jak mówiłem, także możemy sobie to w ten sposób tutaj poprowadzić. Yy, dobra, mi się wydaje, że na razie mniej więcej coś takiego niech będzie. Ile my tu potrzebujemy? Oj, drewna będziemy potrzebować trochę. Także teraz wezmę sobie moją siekiereczkę i troszeczkę pościnamy tego drzewa, żebym... Bo to po prostu same te kłody, nie? Same kłody. Czekajcie, jak to się to ścinało, te drzewa? To czy tu trzeba chodzić dookoła, czy po prostu walić? Chyba tylko walić. Już dokładnie nie pamiętam, wiem, że w Raście kiedyś jak się grało, to takie punkciki się wyświetlały, jak w nie się napierdzielało, to wtedy szybciej drzewo szło. Ale tak to chyba tu nie potrzeba jakoś, chociaż może, kurde.
Może i nie w miejscu trzeba stać, tylko z każdej strony. Dobra, leci pierwsze drzewo. Ogień i na łeb i pu! No, i cyk. Słuchajcie, też yy, jak ktoś pisał dzisiaj maturę z polskiego, to pochwalcie się, kurde, jak wam poszło. O kurde, będzie trochę tego. Bo ja się jestem, powiem wam szczerze, ciekawy, jak ktoś tam pisał, jak wam poszło, ale słyszałem, doszły mnie słuchy. Doszły mnie, wam powiem szczerze, słuchy, że ta matura była nie taka trudna, tylko taka no, normalna, tak? Nie była jakaś trudna, tylko prosta, więc mam nadzieję, że wam dobrze poszło, jak ktoś tam pisał. Niedługo pewnie też egzaminy ósmoklasistów macie, bo to w czerwcu chyba jest, a to w sumie nie tak niedługo. Ja w czerwcu też wam powiem, mam egzaminy zawodowe, także, ale powiem wam tak, takimi egzaminami nie ma co się stresować, wiadomo, można się przygotowywać, ale przed samym egzaminem no nie ma co się stresować, bo wy nie macie na to wpływu, czy wy to zdacie, czy nie. Po prostu idziecie, jak coś będziecie wiedzieć, to napiszecie, jak nie, to nie napiszecie, no i tyle, wy na to nie macie wpływu, także moim zdaniem bez sensu jest się stresować. Wiadomo, no można tak łatwo powiedzieć, że o, się nie stresuj, wiadomo, że troszeczkę stresu na pewno będzie, ale i tak nie macie na to wpływu, czy zdacie, czy nie, znaczy troszeczkę może i macie wcześniej, jak się pouczycie, ale przed, przed samym egzaminem już nie. Także idziesz, piszesz i tyle. Także co będzie, to będzie, więc się nie stresujcie tymi egzaminami, bo tym bardziej jakimś egzaminem ósmoklasisty, bo, bo to nie ma co się tym stresować. Wiadomo, jak planujecie pójść na jakiś tam kierunek, jakiś liceum, wykwintne, wykwintne, kurde, wiecie, jakieś takie profesjonalne, nie? Dla, dla mądrych ludzi, no to, no to wtedy możecie, ma, może i macie się czym stresować, ale jak planujecie iść do technikum czy do zawodówki, to już ja w ogóle nie, nic nie mówię, bo do zawodówki to tam nic nie jest potrzebne, ale, znaczy nie, to wiadomo, tam są jakieś progi punktów, nie? Nawet do, do zawodówki, e, więc coś tam jest, ale to nie jest aż na tyle, żebyście, słuchajcie, nie wiedzieli tego, nie? Ale te egzaminy ósmoklasistów nie są jakieś trudne, więc tam nie macie czym się martwić. Ja, gdzie ja z matematyki, e, kurde, za dobry nie jestem, to z matmy to miałem nawet, kurde, teraz chciałem powiedzieć ile, ale nie pamiętam dokładnie ile miałem z matematyki. Wiem, że z polskiego miałem sześćdziesiąt chyba osiem procent. No dobra, może to nie jest dużo, ale ja nigdy się nie uczyłem przecież. Jak na to, jak na to, że ja nigdy się nie uczyłem, no to i tak sześćdziesiąt osiem procent to jest chyba dobrze, co? Jak, bo naprawdę, szczerze mówię, z ręką na sercu nigdy się nie uczyłem yy, z polskiego. Yy, jedynie z czego w gimnazjum się, słuchajcie, uczyłem, to z historii na poprawy. Tak jak kiedyś już wspominałem, z historii na poprawy. Czy jeszcze z czegoś, czekajcie. Nie. Z historii na poprawy się tylko uczyłem, bo wiadomo, tych dat, nie? Żeby później poprawić. No to w gimnazjum tylko z tego, żeby poprawiać później. No i tych dat nawet i tak teraz już nie pamiętam, bo jakieś tam daty były, to mnie to akurat interesuje. Yy, więc yy, tylko się uczyłem po to na pamięć, żeby to zdać i mieć dwójeczkę, nie? To tylko, tylko tyle. A z polskiego nigdy. Nawet powiem wam szczerze, że wiem, może nie powinienem wam tego mówić, Kurde, może nie powinienem wam tego mówić, bo wy zaraz powiecie, a dobra, to Koliz się nie uczył, to ja też nie będę. Nie. Tego nie mówię wam po to, tylko po prostu wam, no mówię jak ja robiłem, nie? Ale wa- wy tak nie róbcie, wy tak nie róbcie, po prostu uczcie się, ale na przykład, no powiem wam szczerze, że ja lektur na przykład no nie czytałem, no w podstawówce jeszcze coś tam czytałem, jeszcze jakoś coś tam przeczytałem, jakieś tam były jakieś krótsze, nie? Akademia Pana Kleksa na przykład przeczytałem, choć i tak tam za bardzo, no w sumie nic nie pamiętam już, bo to w podstawówce było to dawno, ale w gimnazjum no nie przeczytałem ani jednej lektury, być może jakieś tam streszczenia sobie przeczytałem, ale to gówno mi dało, więc no nie pamiętam, nie? Więc może to nie jest dobre. Jeżeli idziecie do liceum, no to wiadomo, te lektury są tam ważne, bo matura później, jakieś tam lalki, inne dziady, jakieś tam inne ustrojstwa, to może i to by się przydało, ale słuchajcie, teraz nawet jak poszedłem do zawodówki, do tej branżowej szkoły, to nawet pani nam mówiła na początku, że będziemy mieli jakieś lektury i tak dalej, i co? A od początku, od początku jak jestem w tej szkole, ani jednej, ani jednej lektury żeśmy nie przeczytali, nawet nie kazali nam, nie? Także nie martwcie się, jak idziecie do zawodówki, to was, <laughs> was tam nie będą lekturami męczyć, bo pewnie w podstawówce was jeszcze męczą tymi lekturami, ale później nie. Może w technikum. No w technikum tak, no bo po technikum jest matura, nie? Bo po zawodówce nie macie matury, tylko macie te egzaminy zawodowe. Ale tak szczerze mówiąc, jeżeli nie wybieracie się na studia, jeżeli nie planujecie później studiów, to ta matura nie jest wam gówno potrzebna tak naprawdę, nie? Moim zdaniem, oprócz y, medycyny, jakiejś tam medycyna, no jakiś wiadomo kierunek sobie medycyna, prawnictwo, czyli tam na prawo i medycyna, lekarz, y, inne, kier inne kierunki są useless moim zdaniem, bez sensu, nie? Niepotrzebne, strata tylko czasu, bo w tym świecie, tak jak ktoś pisał, no są, kurczę, potrzebne, najbardziej potrzebne są umiejętności, u kogoś widziałem, umiejętności, a nie wiedza. Umiejętności, kurde. Słuchajcie, chcecie, nie wiem, domy budować, nie? No, możecie powiedzieć, o, dom budować, co ja na budowie będę robił, zapierdzielał. Nie, człowieku. Możesz, kurczę, nie musisz ciężko pracować, możesz swoją firmę kiedyś zrobić, jakbyś chciał, domy budować, stawiać, zarabiać. I tu nie chodzi o to, że o, zbuduj bliźniaka i będziesz miał pieniądze. Nie o to chodzi, tak jak kiedyś to była akcja, tylko po prostu, wiecie, jest dużo takich, ja po prostu daję przykład, że jest dużo różnych takich kierunków, gdzie można naprawdę dobre pieniądze robić, a, a nie potrzebujesz do tego jakichś studiów czy coś, no kurde, szczerze mówiąc, nawet możesz wyjechać za granicę sobie zarobić jakieś pieniążki, później wrócić, coś kupić sobie, nie wiem, zbudować chałupy, czy no dużo jest, wiecie, dlatego nie kierujcie się tam, jak ktoś wam pierdzieli głupoty, że bez szkoły nie będziecie mieli nic, ale tak czy siak, jak jesteście już w liceum, to idźcie, zdajcie tę maturę, kto wie, może kiedyś wam się przyda, może będziecie chcieli się dalej kształcić, nie? Także warto tam, warto mieć, nie? Znaczy ja akurat nie potrzebuję, mam trochę inne zdanie, ale jeżeli kiedyś mi by na przykład była potrzebna, no to bym poszedł. A, co ja pierdzielę, gówno bym poszedł. Bym akurat tą maturę zdał. Jak ja bym miał teraz odczekać jeszcze ileś tam lat i później od nowa się uczyć wszystkiego, to ja dziękuję, jak ja wszystkiego pozapominam.
Wszystkie, <laughs> wszystko pozapominam, tylko tą szkołę skończę, wszystko zapomnę, co się mnie zauczy-, nauczyłem. No powiem szczerze, bo tak jest. Jak czegoś nie utrwalasz, to zapomnisz. Oprócz jazdy na rowerze, ale jak tak na przykład, no, do czego mogę to porównać, nie? Yy, no, nie wiem do czego. O, wiem do czego. Grasz w Counter-Strike'a, jesteś zajebisty w Counter-Strike'a, napierdzielasz całe dnie. Jeździsz na jakieś turnieje, jesteś, turnieje, nie? Jesteś dobry. Ale zrobisz sobie przerwę ileś tam, rok czy dwa, później wracasz, już nie masz tej formy, już tak dobry w to nie jesteś, nie? Tak samo jest ze szkołą, kurczę, uczysz się czegoś, później idziesz w świat, większość rzeczy pozapominasz, jakieś tam może potrzebne rzeczy, czyta-, czytanie czy coś, jak już się nauczysz czytać, tego nie zapomnisz, bo z tym, e, z tym na co dzień się spotykasz, nie? Ale jakieś tam gówniane rzeczy, na przykład jak na, na geografii się uczyłeś, e, jakie tam kwiatki rosną w Afryce i tak dalej, e, jakieś tam niepotrzebne, to to zapomnisz, nie? To zapomnisz. Tyle, abyś sprawdzian napisał, później to zapomnisz. Dlatego moim zdaniem, e, w szkole no jest niepotrzebne tyle rzeczy niepotrzebnych, co my się uczymy w szkole, to jest dramat, nie? Dramat. Moim zdaniem, uczycie się w szkole, jak odprowadzać podatki? Uczycie się? No nie wydaje mi się. Być może na jakiej, w zawodówce, e, w zawodówce, czy to może w technikum jakoś tak, ale w liceum uczycie się? No nie wiem. Może, może gdzieś tam w jakimś kierunku tak, ale, ale wątpię. Szkoła nie uczy takich rzeczy. Później wychodzisz dorosły, musisz się sam tego wszystkiego uczyć. Yy, i, i tyle takich potrzebnych rzeczy na przykład no nie uczą. Co jeszcze czego mogą uczyć? No, no nie wiem, różne, różne rzeczy, słuchajcie, co się dzieje, na przykład jakieś B H P i tak dalej, co, co, co to się dzieje. No dobra, to, to już jest, jakieś tam przedmioty B H P są, coś się wydarzy, tutaj pierwsza pomoc to jest, dobra, to do tego się nie czepiam. Jakieś tam podstawy są, ale no wiecie, o co mi chodzi, no nie będę teraz wymieniał, bo ciężko tak na poczekaniu wymienić, jakbym się zastanowił, to może bym wam powymieniał różne rzeczy, no ale wiecie, o, o co dobrze mi chodzi, nie? Sami chodzicie do szkoły, pewnie większość z was, także dokładnie wiecie, o co chodzi. Dlatego ja już się cieszę, że kończę. Za dwa miesiące, nawet niecałe dwa miesiące już tylko te egzaminki napisać i tyle, nie? Ale to tam się tym nie przejmuję, no co będzie, to będzie, nie? Także nie ma co się przejmować. A w ogóle możecie napisać, kurde, napiszcie w komentarzu, czy wybieracie się teraz do jakiej szkoły, na jaki kierunek, bo na pewno wielu z was jest teraz w ósmej klasie, na jaki kierunek się wybieracie, albo może jak nie w tym roku kończycie, to, yy, to czy po prostu na, na jaki kierunek macie zamiar się wybierać. Yy, ale pamiętajcie, że nigdy nie kierujcie się tym, gdzie znajomy idzie, nie? Po prostu idźcie tam, gdzie was to interesuje, bo jak pójdziecie tam, gdzie znajomy idzie, a was to w ogóle nie interesuje, to się tak będziecie męczyć, że masakra, nie? Znajomych poznacie. Ja na przykład mam dużo znajomych, nie, dużo nie. Yy, kilku znajomych, kurde, z którymi się nie uczę, na przykład dobry kontakt mam, tak?
Także to nie chodzi o to. Do szkoły możesz iść, po szkole możesz się spotykać. Więc do szkoły idziesz po to, żeby tam odsiedzieć, frekwencję zdobyć i... A przepraszam, i się jeszcze czegoś, <laughs> jeszcze się czegoś nauczyć. Także to, to w tym... O! Czekaj, to ja muszę, kurde, coś skonsumować. Mam tu jakiegoś solonezika, ususzone mięso, zjedz. A, człowiek, zobacz. Zobacz, już, mogę latać jak zegarek. Widzicie? Elegancko, zobaczcie, to tak szybciutko to idzie. Myślałem, że będzie mozolnie jakoś szło. A teraz dwa i płot będzie, płot będzie zrobiony. Taki luźny odcineczek, nie? No chciałem trochę ogrodzić, żeby później było przygotowane. Może i bez sensu to robię, bo i tak będziemy się przeprowadzać, robić jakieś profesjonalne bardziej mm, miejsce z panią Janiną i z Dziejusiem, żebym tam mogli sobie jakoś mieszkać. Więc myślę, że... Ale oj tam, no żeby tam te kanibale tutaj nie przychodziły, no to może, może być, nie? Może być. Ogólnie planuję też trochę odświeżyć kanał, jakiś baner, zmienić awatar, więc jak znacie kogoś, kto robi naprawdę zajebiste banery i awatary, tylko że nie chodzi mi o jakieś Paincie robione, tylko chodzi mi takie na przykład jak teraz mam na kanale, nie? Zobaczcie sobie, porównajcie, tak jak ja na przykład teraz mam na kanale, to mi się na przykład to podoba, nie? Ale to już jest, już długo, no już sporo czasu mam ten baner, także i awatar, także chciałbym coś odświeżyć, zmienić. Eee, już tak na wakacje, nie? Bo już żyjemy wakacjami powoli, już zaraz będzie, wiecie, koniec szkoły, no bo no teraz to już maturzyści skończyli, ale my zaraz będziemy też kończyć. Ja to w ogóle myślałem, że ja kończę trochę wcześniej, że trzecia klasa zawodówek kończy tydzień wcześniej, bo ktoś mi tak powiedział, że tydzień wcześniej trzecia klasa zawodówki yy, kończy, nie? Branżówki. Ale jednak się spytałem i mi mówią, hola, hola kawalerze. Nie, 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 do końca się uczymy, tak? Ja mówię, o, ho, ho, to już mnie, już mnie będziecie widzieć. Tylko rada będzie, nie? Tylko rada, oceny wystawione, będziecie mnie widzieć. Że ja no żartuję, żartuję, jakby ktoś to oglądał, to oczywiście, że będę chodzić, nawet po radzie. Jak oceny będą wystawione, oczywiście, że będę jeszcze chodzić. No bo lubię po prostu. Oczywiście, że będę chodzić i marnować swój czas. <laughs> Nie, no to ci proste, to, to kurde po radzie to już tam nie trzeba. Nie można iść tak po prostu, jak komuś się nudzi, jak ktoś nie ma co w domu robić, ale akurat ja mam co robić w domu, także mnie to nie dotyczy i... No i nie muszę po prostu, nie? I nie muszę. Już kurde mnie ta lampa naświetla, widzicie, już, już mnie na kichanie zbiera, kurde, już mnie tutaj tego. Zobaczcie, ciemno się zrobiło, tyle tego gadamy, że już się aż ciem... że, że aż się ciemno zrobiło. Czasami się kurde nie potrafi wysłowić, ale to dlatego, że mam za dużo do powiedzenia i się gubię. Ile to nam jeszcze zostało? Tu jest pięć, dziesięć, piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, no to nieźle, pięć, dwadzieścia dać pięć, trzydzieści. Dobra, słuchajcie, my to zrobimy później. Na razie jesteśmy odgrodzeni, tutaj mamy pułapki. Yy, więc to, to tyle, słuchajcie. No chciałem z wami trochę porozmawiać, nagrać dla was odcineczek. Mam nadzieję, że wam się podoba. Skonsumuję sobie jeszcze jagódkę. Cyk, tutaj, a już nie potrzebuję w sumie. Yy, odpalę jeszcze tylko ognisko, żeby tu ciepło trochę było w domku. Dobra, cyk.
Podłożę trochę hajsu, bo mi tutaj niepotrzebne na wyspie. Właśnie patrzcie, na wyspie jesteście, macie dużo hajsu, a na wyspie jesteście, hajs wam niepotrzebny, tym hajsem to palicie ognisko, nie? Takie jest właśnie życie, kurde. A co jeżeli nas właśnie kiedyś tak spotka taka sytuacja? Wiecie co? Ja na przykład bym chciał polecieć kiedyś samolotem. Mam takie marzenie, nie? Że samolotem bym chciał gdzieś polecieć, na przykład do Stanów, czy po prostu gdziekolwiek, nie? Na jakieś wakacje. Ale ja mam takie szczęście, że akurat jak ja bym tym samolotem leciał, to by była katastrofa. No mówię wam szczerze, bym poleciał, katastrofa zaraz by była. No takie mam wrażenie, nie wiadomo, że może, możliwe, żeby tak nie było. Są jakieś szanse, ale tak by było, dlatego to, trochę bym się cykał, nie? Że akurat jak polecę, to wtedy ten, ale dobra, słuchajcie, to by było na tyle z tego odcinka. Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, kto jeszcze nie ma, wpadnijcie na Instagrama, na Discorda, na TikToka, no i tyle. Życzę wam miłego dnia, bo dzisiaj fajna pogoda jest, także korzystajcie. No ja się z wami żegnam, widzimy się w kolejnym odcinku, także trzymajcie się i do następnego. Na razie.